No witam. Z nami znowu rodzinka treflików. Tym razem cztery sery. Dostarczaj pizzę. No jak zawsze wykonanie bardzo fajne, jeżeli chodzi o trefliki. Już po kartonie czuć. A jeżeli chodzi o samą grę, mamy planszę. Dość sporo elementów. Mamy żetony pizzy. Wybieramy sobie pizzę i musimy odstawić ją. Gra jest od pięciu lat. dwa cztery gracza, dwadzieścia minut. Mamy fajną kostkę do rzucania. Jeżeli chodzi o samą grę, to można grać tak, jak jest tutaj pokazane, a można po prostu wziąć i no, zmienić trochę zasady, ogarnąć to inaczej, więc mamy tutaj też fajne karty akcji. Właśnie z nimi mogą mieć młodsi gracze najwięcej problemów, więc na początek polecam właśnie rzucenie kostką i oznakowanie, gdzie się idzie, do jak, pod jaki adres należy zanieść pizzę, wybrać pizzę. Jeżeli chodzi o wykonanie samej gry, no to tutaj jest bardzo duża ta plansza, więc ją całości nie pokażę, ale już pod tym fragmencie widać, że wykonanie bardzo fajne, porządne. Rysunki mi się też podobają z treflików. No, same pizze też bardzo fajnie wyglądają, jak sami widzicie, więc nawet z drugiej strony jest pokazane nacięte ciasto, tutaj naprawdę super. Nasze postacie też są z grubego kartona, tektury. Wolałbym, żeby to były plastikowe figurki. Może kiedyś Trefl się do tego skłoni. Karty domów, adresów, pod jakie pizze trzeba zanieść. Tu w środku karty akcji różne. Też bardzo fajny, gruby materiał. No szkoda, że tylko, że właśnie nie ma jakichś pojemników na to osobnych. Trzeba to wszystko trzymać w jednym albo mieć własne woreczki. Jeżeli chodzi o mapę, to bardzo fajna rzecz, że, że można w różne strony się rozjechać. Można jechać skrótami, jak pozwalają na to warunki i karty. No bardzo sprytna gra, bardzo fajna. Trzeba sporo myśleć. Dzieciom na pewno się spodoba. No i starszym też. Taki trochę monopol pizzowy.
który naprawdę no, potrafi wciągnąć na więcej niż dwadzieścia minut, bo po jednej długiej sesji można zrobić następną i następną. Jak się gra podoba i wciąga, no to dla mnie to jest najważniejsze. A Trefliki naprawdę mają bardzo fajne te gry, co mi się naprawdę podoba. No tyle na dzisiaj. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Hej.